Nie stosowano się do zaleceń. Duże obawy w USA. Koronawirus w USA. Wśród zakażonych roczne dziecko. O 297 powiększył się w poniedziałek 7 września bilans ofiar śmiertelnych epidemii koronawirusa w Stanach Zjednoczonych, wynika z danych Uniwersytetu Johnsa Hopkinsa w Baltimore. W USA na COVID-19 zmarło już 189 207 osób. W żadnym innym kraju świata nie odnotowano tylu zgonów. Druga pod tym względem Brazylia ma ich 126 960. Stany Zjednoczone przewodzą też w liczbie wykrytych przypadków koronawirusa ponad 6,3 milionów. Blisko 20% nowych potwierdzonych przypadków infekcji w Kentucky dotyczy dzieci poniżej 18 roku życia, przekazał w poniedziałek gubernator tego stanu Andy Beshear. Najmłodsze dziecko ze zdiagnozowanym SARS-CoV-2 ma w tym stanie 1 rok. W Kentucky nie poinformowano w poniedziałek o żadnym zgonie spowodowanym COVID-19. Beshear wiąże to z trwającym w USA długim weekendem ze świętem pracy Labor Day w poniedziałek. Brałbym w ciemno każdy dzień, w którym ogłaszamy brak zgonów, ale wiemy, że teraz jest to spowodowane mniejszą liczbą zgłaszanych przypadków z powodu długiego weekendów, stwierdził gubernator. Po 3 dniach wolnego Amerykanie wrócą we wtorek do pracy. Media donoszą, że w wielu miejscach w weekend nie stosowano się do zaleceń epidemiologów i nie zachowywano zalecanego dystansu w miejscach publicznych. W San Francisco władze zamknęły parking przy jednej z plaż, w sobotę zgromadziło się na niej ponad 1000 osób.